Profesor Zygmunt Zdrojewicz, endokrynolog i seksuolog, przeprowadził badania ankietowe wśród studentów wrocławskich uczelni wyższych na temat źródeł, z których czerpali swoją wiedzę o życiu seksualnym. Aż trzydzieści procent ankietowanych, których przeciętna wieku wynosiła dwadzieścia cztery lata, odpowiadało, że z czasopism młodzieżowych.
I to jest, mili Państwo, chore, żeby dopiero z czasopism młodzieżowych różnego typu student dowiadywał się, czy studentka o swoich funkcjach seksualnych. Temat seksualności, niekoniecznie seksu, ale temat seksualności powinien być poruszany w szkołach podstawowych. I cały błąd polityczny tkwi w tym, że oponenci, a głównie Kościół, uważają, że my jako psycholodzy, seksuolodzy będziemy uczyć młodzieży pornografii, erotyki i z tego rodzi się pedofilia i tak dalej, i tak dalej. A my chcemy uczyć młodzieży biologii. Biologii, czyli swego ciała, swojego życia i tak dalej. I na tym polega błąd, że rozmijamy się w swoich poglądach. Nie może być tak, że trzynastolatka, to była głośna sprawa ostatnio w telewizji, zachodziła w ciąży z dwunastolatka zachodziła w ciąży z trzynastolatkiem i jedno i drugie nie wiedziało tak naprawdę, o co chodzi.
Dwunastolatka, panie
A powinno co najmniej od ósmego, bo to jest kwestia ustalenia między pedagogami, co w którym wieku życia młodzież powinna umieć. Oczywiście nie w przedszkolu, nie w pierwszej szkole, nie w pierwszej klasie szkoły podstawowej, ale temat powinien być dopasowany do wieku. Nie będziemy uczyć tego samego panienki, która ma szesnaście lat, co jest oczywiście za późno, i nie będziemy tego samego mówić dzieciom w przedszkolu. I to jest ten właśnie błąd, że w naszym przekonaniu i w przekonaniu normalnych krajów zachodnioeuropejskich seksu, seksuologii się powinno uczyć od początku. Odpowiednio do wieku dawkować wiedzę na temat seksualności. Nie seksu, tylko seksualności. I to jest ten cały błąd u nas w kraju.
Panie profesorze, a jakby pan e, ocenił poziom świadomości dzieci i młodzieży w naszym kraju dotyczący spraw e, seksu?
Słabo. Jestem teraz ekspertem takiego portalu kobiecy poradnik kropka p l. To jest pora, oczywiście jestem ekspertem anonimowym i piszą do mnie różni ludzie, szesnastoletni, osiemnastoletni. Pytania są po pierwsze anonimowe, a po drugie jest łatwość kontaktu z seksuologiem. I podpisują się Marysia szesnaście lat, Kasia piętnaście lat i pytają się o takie rzeczy, które taka dama powinna wiedzieć. W którym dniu, od którego dnia liczy się miesiączkę u kobiet, czy mogę zajść w ciążę, o prezerwatywach, o tak dalej. Czyli ci ludzie są głodni wiedzy, nie mają skąd tej wiedzy czerpać, dom o tym oczywiście nie mówi i wiedza polega na tym, że albo z czasopism młodzieżowych, albo jedna pani, druga pani. I to jest ten błąd. Nie może być tak, że katechetka w szkole Spokojnie, uczy seksualności, czerwieni się i tak dalej. A ja mam takie spotkania z młodzieżą w gimnazjach i w liceach, między innymi we Wrocławiu, i ta młodzież dużo chce wiedzieć. I ma żal do nauczycieli, wygłaszany ten żal jest publicznie, o brak przedmiotu o rodzinie, o seksualności. Ten przedmiot jest oficjalnie, ale wiedza i materiał zawarty w tej książce jest tragiczny.
Czy sądzi pan, że tego typu wiedza powinna być przekazywana dzieciom y, w domu, przez rodziców?
Yy, tak, przez rodziców też, no ale ro, rodzice po pierwsze nie mają tej wiedzy, a po drugie rozmowa z czternastolatką czy czternastolatkiem zaczyna być w domu trudna, bo nie wiadomo co powiedzieć. Rodzice nie mają czasu, rodzice uważają, że temat jest tabu, chociaż w wielu, wielu rodzinach w Polsce takie tematy są podejmowane. Ale po co rodzic ma uczyć tego, co powinna uczyć szkoła? To jest biologia. To jest biologia, to jest wiedza o naszym życiu. I tego się powinno uczyć w szkole.
Sądzi pan, że to w najbliższym czasie może ulec w naszym szkolnictwie, w naszym systemie edukacji zmianie?
Obawiam się, że będzie trudno. Obawiam się, że będzie trudno, ale chciałbym, żeby na przykład wiele osób, szczególnie młodzieży, wiedzieli, co to jest gender, bo uważa się, że słowo gender to jest diabeł z rogami, a głównie gender jako ideologia, co nie jest ideologią, jest to nauka, jest to nowy diabeł z rogami dla Kościoła. Że to jest walka z czymś, czego dokładnie się nie wie. A to jest normalna nauka, normalnie studia w całym świecie, na wyższych uczelniach, w Polsce zresztą, w Polsce zresztą też. Będzie to trudny temat w najbliższym czasie, bo partie się boją Kościoła, a opozycyjne partie mają podobny pogląd jak Kościół, nawet jak opozycja wygra wybory, czego bym oczywiście nie chciał, to tym bardziej nie wprowadzi nauki o seksualności, bo uważa, że to będzie lepiej jest żyć w niewiedzy, co jest dużym błędem. Lepiej jest żyć w dużej, z dużą wiedzą na jakikolwiek temat. Tak jak nie można sobie poradzić, przepraszam, ostro z pijakami za kierownicą, bo na razie cisza. Tak nie można sobie poradzić w Polsce z problemem wychowania seksualnego młodzieży.
I w efekcie kończy się to ciążami u dwunastolatek.
I w efekcie kończy się ciążami u latek, u latek, bo powiem tak, inicjacja seksualna w Polsce przeciętna to jest osiemnaście lat. Podobnie u chłopców i dziewcząt, ale piętnaście procent dziewcząt poniżej szesnastego i piętnastego roku życia podlega już inicjacji seksualnej, czyli to jest karalne. Czyli te piętnaście procent, czyli co szósta młoda dziewczyna ma inicjację seksualną w wieku karalnym, czyli poniżej piętnastego, szesnastego roku życia. Bo Polański nie został oskarżony o gwałt. Polański został oskarżony w Stanach Zjednoczonych o stosunki seksualne z nieletnią. Z nieletnią.